Ci. Co zamierzasz? Dokończyć to, co mam zrobić. Nie rób głupstw, żebyś nie musiał tego żałować do końca swoich dni. Ciao. Będę się modlił za ciebie. Nie powinnaś pozwalać mamie tak cię traktować. Nie jesteś już dzieckiem. Nie warto z nią dyskutować. A ciebie jak potraktował? Dała ci w twarz. I co? I tak wyjdziesz za Renzo. Nie wyjdę za niego. Uprzedziłam mamę, że tego nie zrobię. Myślisz, że przyjęła to do wiadomości? Pewnie coś planuje. Muszę zniechęcić ręce. Niech sam zrezygnuje ze ślubu. To trudna sprawa. Uparł się, żeby cię poślubić. Jest głuchy na wszystko. Biedny ręce. Tak mi go żal. Nie ma za grosz godności. Co on we mnie widzi? Dokąd idziesz? Cocić w tajemnicy przed mamą. Halo? Fernanda. Sprawdzałam, czy jesteś w domu. Jadę do ciebie. Przykro mi, ale nie dzisiaj. Muszę wyjść. Przecież mieliśmy się spotkać. Sam mówiłeś. Coś mi wypadło. Już późno. Ciao. Lepiej się czujesz? Jeśli chodzi o mdłości, tak. Ale jeśli chodzi o wszystko inne, to nie. Chodzi o mdłości. Przekro mi. Nie powinienem opowiadać o sekcji królika. Widok Twojego wybyweszonego królika nie byłby taki przykry. Dla mnie tak. Straciłam apetyt. Wujowi Gerardo mogło się przydarzyć to samo, co wujowi Rafaelowi. Ktoś chce wykończyć naszą rodzinę. Wszystkich? Tak, jakiś wróg rodziny Delatorne. Wypadek wuj Rafaela nie był dziełem przypadku, a wuj Gerardo miał czytać jego testament. Czy to nie dziwne? Ktoś chce nas pozabijać. Nie możesz jeść, bo myślisz, że cię zabiją? Od kilku dni mam mdłości na widok jedzenia. Może jesteś w ciąży? Nie. Nie jestem matką boską. Nigdy wcześniej tego nie miałam. Może dzięki temu schudnę? Nie musisz. Wyglądasz bardzo dobrze. Ty tak uważasz. Fernanda mówi, że przytyłam. José Antonio też. Chcę ładnie wyglądać, żeby wszyscy zachwycali się na mój widok. Jeśli mają cię zabić, jakie ma znaczenie, czy będziesz gruba, czy chuda? Proszę. Hola, Sebastián. A... Przepraszam, myślałam, że jesteś sam. Zrobiłam tort na deser, ale nikogo nie zostałam w jadalni. Przyniosłam ci go. Robisz to specjalnie. O, płacę ci za to. Co jej jest? Nie martw się. Mam dłości. Lepiej zabierz ten tort. Ona nie może patrzeć na jedzenie. Tort nie jest dla niej. Wiem, że jest na diecie. Na pewno nie zjesz kawałka? Nie, dziękuję. Może jutro. Dobrze. Mogę już iść? Nie, poruczniku. Pracujemy od pół do siódmej rano. Jeszcze nie skończyliśmy. Chcę wpaść do szpitala. Po co? Potrzebuje mnie pan? Siadaj. Chcę przejrzeć z tobą wyniki badań. Powinien się jednak odpocząć. Potrzebujesz tego. Doktor ma rację. Powinieneś odpocząć. Prześpię się. Co mógł to zrobić? Że wciąż o tym myślę i nic mi nie przychodzi do głowy. Myślisz, że ma to związek z testamentem? Nie wiem. Przysięgam, że mógłbym zabić tego, kto to zrobił. Osoba, która za tym stoi, nie ma skrupułów. Zrobiłaby wszystko dla osiągnięcia swoich celów. Prowadzę dochodzenia, Ty jesteś moim pomocnikiem. Potrzebujecie. Jeśli jednak nie czujesz się na siłach, mogę załatwić Ci przeniesienie. Ależ nie. Lubię pracować z Panem. Nie chodzi o to, czy lubisz, czy nie, lecz o Twoje zaangażowanie w tę sprawę. Masz być dyspozycyjny przez całą dobę. Rozumiesz? Tak. Masz myśleć, podrzucać pomysły, wykazywać się inicjatywą. Nie ograniczaj się tylko do wykonywania rozkazów. Dobrze. Mogę powiedzieć, kogo podejrzewam? Mam pewną hipotezę. To ktoś, kogo pan nie brał pod uwagę. Ktoś, kto stoi za tym wszystkim. Słucham. Kogo podejrzewasz? Milagros Vargas. Nie ślubną córkę pana De La Torre. Nie brak powodów, dla których powinna być główną podejrzaną. Nienawiść i zemsta. De la Torre nigdy się do niej nie przyznał. Według pana Bejido, wyrzucił jej matkę z domu. Nie wyrzucił. Ona sama uciekła, bo nie zgodziła się na aborcję. Tym większy ma powód, żeby się mścić. Milagros Vargas jest moją główną podejrzaną. Nienawiść i zemsta, panie komisarzu. Pewnie męczę cię prośbami o cuda. Wiem, że nadużywam Twojej cierpliwości i dobroci. Ale mam jeszcze jedną prośbę. Chodzi o sprawę osobistą. O Jose Antonia Wilsona. Wiem, że dzięki Tobie go poznałam. Ale teraz pomóż mi zdobyć jego serce. Ja cierpię. Przykro mi, że Jose Antonio traktuje mnie jak powietrze. Mam nadzieję, że ta modlitwa się nie spełni. Słyszałaś? Mniej więcej. Radzę ci, zapomnij o panu Wilsonie. Ten człowiek mi się nie podoba. Jest wyrachowany, zimny. Nie podoba mi się. Mylisz się. To prawda, że wydaje się zimny i wyrachowany, ale jeśli spojrzysz mu w oczy, zobaczysz, że jest miły i dobry. Jose Antonio jest dobrym człowiekiem. Ciekawe. Ale jak wytłumaczysz próbę porwania Milagros? Sama się porwała? Nie. Nie łączyłbym tego ze sprawą de la Torre.